Dzień dobry, dobry wieczór. Jest jasno, jest dzień, proszę Państwa, jest dzień. To ja po prostu jestem w tunelu i w tym tunelu przeczytam wiersz Czesława Miłosza z książki, bo mam książkę tutaj na wyjeździe. Mam książkę ze sobą z poezją. Jak tylko będę mógł odczytać litery, bo niestety nie mam latarki, a w czasie nagrywania, w moim przynajmniej telefonie, latarka nie działa. Tak więc widzę już powoli, o. Już sekundę, nie, trochę więcej niż sekundę. Jest książka widziana, widoczna. Będę czytał wiersz Czesława Miłosza, jak powiedziałem, ze strony 278, tyle pamiętam. Jeszcze nie mogę odczytać tych liter. Niestety. Jest to pewne uniedogodnienie. Jest, mogę. A teraz tylko żeby było echo. Jest echo? No nie ma echa z kolei. To ja muszę wejść znowu trochę bardziej do środka. O, super. Jest, jest, jest! Jest. Echo. Tak mało. Tak mało powiedziałem. Krótkie dni. Krótkie dni. Krótkie noce, krótkie lata. Tak mało powiedziałem, nie zdążyłem. Serce moje zmęczyło się zachwytem, rozpaczą, gorliwością, nadzieją. Paszcza lewiatana zamykała się na mnie. Nagi leżałem na brzegach bezludnych wysp. Porwał mnie w otchłań ze sobą biały wieloryb świata. I teraz nie wiem, co było prawdziwe. Wiersz z roku, inaczej powiem, tylko wyjdę trochę. Wiersz wydany w tomiku pod tytułem, jeszcze potrzebuję podejść bliżej, ponieważ jest ten tytuł tomiku napisany drobniejszym drukiem. Gdzie wschodzi słońce i kędy zapada. Wiersz z roku 1969, opatrzony taką tutaj adnotacją. Natomiast sam tomik wydany w roku 1974.
Taki pomysł, proszę Państwa, zrodził się w... Inaczej powiem. Wpadłem na taki pomysł, żeby przeczytać wiersz w tunelu pod autostradą, w którym zwykle przepływają jakieś rzeki. Jakaś rzeka, no. Jakaś rzeka przepływa tym tunelem. Ale akurat teraz nie płynie. No to skorzystałem z okazji, by przeczytać tutaj wiersz i skorzystać z tego efektu echa. Dlatego tak czytałem podniesionym tonem, ale w sumie tak myślę, przeczytam coś bez takiej egzaltacji. Właśnie, bez tej egzaltacji. Jeszcze jeden wiersz przeczytam w tunelu. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny wiersz w tej scenerii.